Kurwa, herbata mi się robi. Hej. <laughs> Czyli nagrałeś tą wiadomość, kurwa, herbata mi się robi. Zajebiście. O, rany. Jakby było słychać taki reaktor jądrowy, to po prostu laptop do mnie chodzi, no bo no przegrywam sobie tamte pliki z shaderami no, od no CF <laughs> na komputer główny.
Nie no, spokojnie. Chociaż nie wiem, czy mi się nagrało, bo teraz ogarnąłem, że miałem wyciszony mikrofon, ale się nagrywa, nie wiem sam.
Ale nagrałeś herbatę i to jest najważniejsze.
No dokładnie.
O rany, nie, ja jestem teraz w takim dobrym humorze po tym, jak nagrałem tamten filmik na gifach.
Co dobrze.
Bo to jest dosłownie esencja tego, czego nienawidzę. Jeżeli chodzi o internet. Za chwilę rozpocznie się losowanie tematu bitki. Kurde, powinienem się na galowo ubrać jakoś, coś.
No dokładnie.
Włosy na żel ustawić.
Trzeba zrobić mema z tym gościem taki, że pogrzeb córki i losowanie tematu bitki, taki wystrojony jest.
Czekaj, daj mi chwilę tylko. Chyba mi się herbata zrobiła. Muszę... Nie zdążyłem ogarnąć nawet. Kurde.
O!
Nie! Nie idź! Kurde. Dobra. Herbata poczeka, jebać. Nie chce mi się pić.
2, 1. Boże, ja to... O, nie będzie.
Grafikę nawet dołączę. Uff.
Nie będzie tu retro. Dzięki Bogu. Jaki w ogóle... Jak mógłbym zrobić grę na temat po nitce do kłębka?
Dałoby się.
Znaczy no... Tak, ale...
Co? Uff.
Dzięki Bogu! Ja pierdzielę.
To kurwa, tym bardziej. Proszę, niech to będzie Jan Paweł II, niech to będzie Jan Paweł II.
Bo to był papież. To będzie Jan Paweł II.
Nie! No, o!
Nie! No nie!
Jeszcze na żółto mignął! Na żółto! Nie. Nie.
No nie. Olimp.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
No, trudno się wylosowało.
Olimp.
Kesu ma rację. Ja pierdzielę.
Co mam zrobić? Co ja mam zrobić?
Właśnie.
Kurwa, jaki ciężki temat, ej.
Olimp.
Quiz na temat bogów
Rzymskich.
<laughs>
O, jest już ten.
Rzymskich. O Boże.
O Boże. Ale muza dobra.
No, przeniesienie.
Ja mam rozprawkę napisać, czy grę zrobić?
Zabić, czekaj.
Tak, gdzie ja mam swoją mitologię grecką? Mam taką książkę. Czy to jest muzyka z milionerów, czy mi się wydaje?
Tak, to jest
Tak, to jest milioner.
Tak.
Dobra, czyli że grę zaczynamy tworzyć od godziny no 16.
Tego taki banger.
Dobra, no to ja idę no, po herbatę.
Dobra.
Ale trochę lipa, no, że, no, że papież no jednak no, nie był.
No, bez sensu.
Dobra, dobra, no to ja tutaj będę.
Olimp.
Nie, ja też pewnie. Chciałem streamować na YouTubie, ale nie będę, bo
Mi się nie chce.
I ja też tu będę siedział. Kurwa, kocham mój internet.
Kocham prezydenta Dudę. Kocham prezydenta Dudę.
I Morawieckiego.
I Morawieckiego.
Czyli co, zaczynamy od 16 dopiero?
teraz to
Czy już zaczynamy?
chyba od 16 to teraz można przemyśleć trochę.
Okej.
Nie no, ja już wiem, jaką grę zrobię.
Ciekawy temat bym wylosowało, nie?
Ja już wiem, jaką grę zrobię.
Percy Jackson i bogowie olimpijscy.
Ej, co?
Percy Jackson był zajebisty.
Okej.
Jedna z odmian sałaty.
Myślałem szczerze mówiąc, że to będzie taki temat w sensie gatunek, nie? A nie taki temat, że dosłownie temat.
Ja myślałem, że to będzie wyraz. Znaczy, no to były wyrazy, ale...
Czyli możemy zrobić jakąś grę o Olimpie w jakimkolwiek gatunku.
Tak.
Okej.
Dobra. Co ja powiem, no. Trochę słabo, słaby temat trochę.
Okropnie <laughs> słaby temat. Nie mam pomysłu.
Ale mam pomysł. Ja mam pomysł już.
Się już w głowie rodzi, ale...
O, rany. Za dużo nalałem wody i muszę ten. I muszę ogólnie trochę.
Ścierać.
Już to zrobiłem, ale herbatę no zostawiłem w kuchni i to mnie wkurza, bo aktualnie jest to no jedyna woda, jaką tam smacznie mogę pić.
<clears throat>
God damn.
Losowanie.
Boże, chujowy temat.
No.
No, co ja mam powiedzieć?
Czekaj.
Było parę tematów,
No kurde, Olimp.
których nie chciałem, żeby się wylosowały, ale była możliwość, że się wylosują, nie? No, był ten Olimp właśnie, Jan Paweł i no szkoda, ale
Znaczy Jan Paweł nie wyszedł.
Nie, ja bym, jakby był Jan Paweł,
nie wiem, czy widzieliście.
Helios!
gdyby był Jan Paweł, to bym zrobił klikera. To bym zrobił klikera.
To twój... Helios! To jest twój głos?
No co?
Rany, pierwszy raz ciebie słyszę, kurde, no siedzę na tym Nukebox już tyle lat i pierwszy raz ciebie słyszę. Rany, no, mogę twój autograf? Mogę twój autograf?
Czekaj, to ile? To już 10 lat? Kurwa, 12? Nie wiem.
A ma ktoś filmik z tego losowania?
Ja mam filmik, ja nagrałem.
Ja też mam.
O, tak wyślesz?
Oczywiście, że tak, mam 6 minut nagrane, ale nagrywam. A to nie wiem, mogę wstać ewentualnie na YouTube'a i ten dać na niepubliczne.
Aha, no dobra.
Bo mam jak ten.
<laughs> Fajnie.
Mam też przy okazji jak ten. Jak, Boże, jak się nazywa. Jak szczęśliwa pomarańcza mówiła, że herbata i jemu się zrobiła. Dobra, to.